Cześć, mam na imię Mateusz. W dzisiejszym odcinku Galaktyki Sportu porozmawiamy o golfie. Źródeł golfa można dopatrywać się w różnych miejscach i czasach. Z dziewięćset czterdziestego trzeciego roku jest pierwsza udokumentowana wzmianka o chińskim Chuan, grze, w której dziesięcioma różnymi kijami wbijało się piłki do dołków. W średniowiecznej Europie istniało kilka gier polegających na uderzaniu małej piłki kijami do celu. Jedną z takich gier było Pall Mall. Grano w nią w Europie Południowej, na ulicach Francji i Włoch, używając do tego kijów, drewnianej piłki i starając się nimi tak odbijać, aby doleciała do obranego celu. Gra ta dotarła do Anglii i w siedemnastym wieku w centralnym Londynie zbudowano specjalne miejsce do gry zwane Pall Mall. Inną średniowieczną grą był Chole, w którą grali namiętnie Belgowie na dużych, otwartych przestrzeniach. Zasada była następująca. Metalowym kijem przypominającym łyżkę należało trafić do odległego celu w jak najmniejszej ilości uderzeń. W Holandii natomiast grano na lodzie w grę o nazwie kolf. I właśnie od holenderskiego słowa kolf, oznaczającego laskę, maczugę czy też kij, pochodzi słowo golf. Pierwszy zapis o golfie pojawił się w Szkocji w piętnastym wieku i mówił o tym, że gra ta przeszkadzała ćwiczyć łucznikom. Zamiast strzelać z łuku, zawodnicy woleli grać w golfa. W szesnastym wieku nawet król grał już w golfa i dopiero ten właśnie wiek traktuje się jako prawdziwe narodziny golfa w formie zbliżonej do tej, jaką znamy obecnie. W Szkocji grano najczęściej na terenach pomiędzy nadbrzeżem a polami uprawnymi. Tam znajdowały się idealne warunki do grania. Teren ówczesnego pola był ukształtowany całkowicie przez matkę naturę. Dołki były rozmieszczone stosunkowo blisko siebie, a bardziej płaskie kawałki terenu służyły jako green, czyli krótko przystrzyżony plac w bezpośrednim sąsiedztwie chorągiewki. W tysiąc siedemset czterdziestym czwartym powstał Honorable Company of Edinburgh Golfers i wtedy też powstały pierwsze spisane reguły gry w golfa. W tysiąc siedemset pięćdziesiątym czwartym powstał The Society of Saint Andrews Golfers, później znane jako Royal and Ancient Golf Club of Saint Andrews, pierwszy klub golfowy na świecie. Z tysiąc osiemset dziesiątego roku jest pierwsza wzmianka o turnieju kobiecym w Musselburgh w Szkocji.
Koniec dziewiętnastego wieku to powstanie United States of Golf Association. Natomiast w tysiąc dziewięćset szesnastym powołany do życia zostaje Professional Golfers Association. W tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym powstało European Golf Association, a w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym World Amateur Golf Council, które w dwa tysiące trzecim roku zmieniło swoją nazwę na International Golf Federation. Dopiero w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku formuje się Europejska Liga Kobieca, Ladies European Tour. Pod koniec stulecia wszystkie światowe ligi udzielają sobie informacji, by stworzyć oficjalny ranking światowy. Najwcześniejsza wzmianka o golfie na ziemiach Polski pochodzi z niemieckiego rocznika golfowego z roku tysiąc dziewięćset jedenastego. Polski Związek Golfa powstał dopiero trzydziestego pierwszego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Pod koniec roku dwa tysiące dziewiętnastego związek zrzeszał siedemdziesiąt dwa kluby golfowe, do których należy ponad sześć tysięcy dwieście golfistów obu płci. Golf był dyscypliną olimpijską w latach tysiąc dziewięćset do tysiąc dziewięćset cztery. Ponownie zagościł na Igrzyskach Olimpijskich dopiero w roku dwa tysiące szesnastym w Rio de Janeiro. Najważniejszymi turniejami na świecie, nazywanymi podobnie jak w tenisie Wielkim Szlemem, są British Open, rozgrywany corocznie w lipcu od roku tysiąc osiemset sześćdziesiątego na różnych polach golfowych Wielkiej Brytanii, U S Open, rozgrywany od tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego, odbywające się corocznie w czerwcu zawody toczone są na różnych polach golfowych Stanów Zjednoczonych. U S P G A Championship po raz pierwszy zostało rozegrane w roku tysiąc dziewięćset szesnastym, odbywa się w sierpniu na polach golfowych w U S A. I U S Masters, najmłodszy turniej, bo rozgrywany od tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego w kwietniu, jest jedynym turniejem Wielkiego Szlema, który corocznie odbywa się na tym samym polu golfowym Augusta National Golf Club. Wymienione turnieje rozgrywane są przez mężczyzn, jednak istnieją także te przeznaczone dla kobiet. Do kobiecego Wielkiego Szlema w rozumieniu L P G A, czyli organizacji zrzeszającej zawodowe golfistki, należą Kraft Nabisco Championship, L P G A Championship, U S Women's Open oraz Women's British Open. Największą popularnością golf cieszy się w Stanach Zjednoczonych i w Wielkiej Brytanii. I to tam rozgrywana jest większość znaczących turniejów. W Polsce turnieje golfowe rozgrywane są na dziewiętnastu polach osiemnastodołkowych i dziewiętnastu polach dziewięciodołkowych. Jednym z najważniejszych polskich turniejów jest Santander Polish Masters, na który składa się jedenaście turniejów.
Gra w golfa polega na przejściu pola golfowego i uderzaniu kijem w piłeczkę, aby trafić nią do każdego z osiemnastu lub dziewięciu dołków. Pole golfowe jest to obszar o powierzchni od kilkunastu do kilkudziesięciu hektarów, porośnięty przystrzyżoną trawą. Standardowe pole golfowe składa się z kilku różnych części służących do gry, charakteryzujących się innym poziomem przystrzyżenia trawy. Tee jest to obszar startowy na początku każdego dołka. Rough, czyli obszar dzikiej trawy poza obszarem gry. Semi-rough, obszar trawy średniej długości, zwanej po prostu uregulowanym roughem w postaci wąskich pasów wzdłuż fairwaya. Fairway, trawa mająca zwykle od pół do dwóch centymetrów długości, będąca głównym torem gry. Fringe, trawa o połowie długości trawy fairway, a dłuższa od green, zwykle tworząca pierścień wokół greenu. I green, czyli obszar charakteryzujący się bardzo krótko przystrzyżoną trawą, mniej niż pięć milimetrów, na którym znajduje się flaga i dołek. Obszar gry urozmaicony bywa różnego rodzajami przeszkodami dla grających, do których należą sand bunkers, czyli przeszkody z piaskiem, i water hazards, czyli przeszkody wodne. W golfie termin dołek nie odnosi się jedynie do dziury w ziemi, do której golfiści starają się wbić swoje piłki. Dołek w szerszym rozumieniu to obszar pomiędzy tee, w którym golfista oddaje pierwsze uderzenie, a właśnie dołkiem w ziemi, w sensu stricto, który znajduje się na greenie. Gra przedstawia się następująco. Zawodnik zaczyna uderzenia z kolejnych tee, ustawiając piłeczkę na paliku, by przy pomocy kolejnych uderzeń kijem umieścić piłkę na greenach, a finalnie w dołkach. Każdy dołek ma swoje par, czyli normę, która określa ilość uderzeń, w jakich zawodnik powinien go pokonać. Jeśli dołek jest par sześć, oznacza to, że gracz powinien pokonać go przy, przy pomocy sześciu uderzeń. Liczbę par poszczególnych dołków sumuje się w par danego pola. Gracze po przejściu każdego dołka swoje wyniki spisują na specjalnych kartkach wyników, tak zwanych scorecard. Podstawowe formaty gry w golfa to tak zwany stroke play i match play. W stroke play wygrywa ten, który zdoła przejść pole z jak najmniejszą liczbą uderzeń. W match play gra się z innymi zawodnikami na liczbę wygranych poszczególnych dołków. Przy dołku z par sześć, jeżeli zawodnik wykona hole in one, czyli zaliczy dołek w pierwszym uderzeniu, to będzie miał dołek zaliczony pięć poniżej par. Takie zaliczenie dołka nazywa się ostrich, czyli struś. Jeżeli dołek zostanie osiągnięty cztery poniżej par, to zawodnik uzyska kondora. trzy poniżej par to albatros lub double eagle, dwa poniżej par to eagle, czyli orzeł, natomiast jeden poniżej par to birdie, czyli ptaszyna.
Well, a bird, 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 but bird's a word, Well, a bird, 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 bird's a word, well, a bird, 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 bird.
Jeżeli zawodnik trafi zgodnie z normą, to trafienie nazywane jest par. Każde trafienie powyżej par nazywane jest kolejno bogey, czyli straszydło. Następne double bogey, czyli podwójne straszydło, triple bogey i tak dalej. Powyższe nazewnictwo zaczęło się od birdie. Bird w amerykańskim slangu oznaczało coś świetnie wykonanego. Kolejne nazwy poszły za ciosem i zostały nazwane od ptaków. W torbie gracza może znajdować się maksymalnie czternaście kijów. Różnią się długością, wagą, kształtem główki i nachylenia lica, które decyduje o torze lotu piłki. Woods to kije, którymi uderza się piłkę najdalej. Są najdłuższe, najlżejsze i główka jest pogrubiona, a lico nachylone pod niewielkim kątem. Zwykle podczas gry używa się dwóch lub trzech sztuk. Najlepsi gracze uderzają piłkę tymi kijami na odległość nawet ponad trzystu metrów. Nazwa wywodzi się stąd, że dawniej były one wykonane z drewna. Irons to najliczniejsza grupa kijów, około dziesięciu w torbie zazwyczaj. Wszystkie nieznacznie się różnią, tak żeby piłka uderzona z taką samą siłą, ale innym kijem leciała na różne odległości. Każdy kolejny kij powinien posyłać piłkę około dziesięć metrów dalej niż poprzedni. Im niższy numer kija, tym dalej piłka leci. Ironami uderza się na odległości od stu do dwustu metrów. Putter to specjalny kij do uderzeń na greenie, po których piłka delikatnie się toczy. Wedge wyglądają tak jak irons, ale ich lico jest bardziej pochylone, żeby uderzać piłkę wyżej i bliżej. Specjalnym wedge'em jest sand wedge, którym wybija się piłkę z piasku. Najczęściej gracze mają w torbie dwa kije tego typu. Ostatni rodzaj kija, o którym warto wspomnieć, to coraz bardziej popularne tak zwane rescue lub utilities. Wyglądają jak skrzyżowanie irons i woods. Używa się ich zamiast długich ironów do dość dalekich uderzeń. Alan Shepard, członek legendarnej misji Apollo czternaście, zostawił na naturalnym ziemskim satelicie ślad w prawdziwie amerykańskim stylu. Jako pierwszy i jedyny jak do tej pory człowiek na świecie posłał dwie piłeczki golfowe na Księżycu, kijem szóstką na odległość dwieście i czterysta metrów. Jeżeli chodzi o obecność zwierząt w klubach golfowych, to w High Hamptons Inn w stanie Karolina Północna za chłopców do noszenia worków z kijami, czyli tak zwanych caddies, służą lamy.
Najwyżej położonym torem golfowym świata jest Tactu Golf Club w Peru, który znajduje się na wysokości około czterech tysięcy trzystu siedemdziesięciu metrów nad poziomem morza. W piłeczce golfowej jest trzysta trzydzieści sześć wgłębień, czyli dimpli. W jakim celu na powierzchni piłeczki znajdują się te wgłębienia? Otóż polepszają one aerodynamikę. Od siedemnastego wieku najlepsze piłeczki golfowe robione były z podszywanych piór. Szwy odgrywały rolę analogiczną do dzisiejszych wgłębień, więc przez długi czas nie zdawano sobie sprawy z potrzeby warstwy turbulencji, która pozwala uzyskać prostszą trajektorię lotu. Dopiero gdy wyprodukowano kuliste piłeczki, okazało się, że nie nadają się one do gry. Co roku na wiosnę organizowany jest w Polsce ogólnopolski Dzień Golfa, kiedy każdy może przyjść na pole golfowe i spróbować swoich sił. Teraz już wiecie jak. To już koniec na dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Galaktyki Sportu. Do zobaczenia.